Cześć, tutaj Kuba Karamara, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o opisach produktów, bardzo ważnym rodzaju tekstu. Opowiem Ci, w jaki sposób tworzyć takie opisy, w ogóle czym one są, jaki jest ich cel. Dokładną instrukcję poznasz, w jaki sposób takie opisy tworzyć. Powiem Ci również, jakie są najczęściej popełniane błędy przy tworzeniu opisów produktów, jakie są takie rzeczy, których należy unikać, żeby te opisy były rzeczywiście dobre. Także jeżeli jesteś copywriterem albo jeśli prowadzisz sklep internetowy, to jest to odcinek dla Ciebie, serdecznie zapraszam. Czym jest opis produktu? Tak naprawdę opis pełni kilka ról, realizuje kilka różnych celów. Po pierwsze jest elementem sprzedażowym w sklepie, głównie w sklepie internetowym, ale nie tylko, bo na przykład również na aukcji internetowej. Opis produktu pełni również rolę podobną do roli sprzedawcy w sklepie stacjonarnym. To znaczy, jeżeli idziesz do sklepu i nie wiem, chcesz kupić buty, no to podchodzi do Ciebie jakaś pani, no i mówi, czy w czymś może pomóc, czy w czymś doradzić, czy przynieść jakiś inny rozmiar, powiedzieć o coś o tych butach, czy wskazać jakieś inne, które będą dla Ciebie lepsze. I dokładnie tą samą funkcję w sklepie internetowym pełni opis produktu. Ma wytłumaczyć, co to jest za produkt, o co w nim chodzi, po co on jest, dlaczego, w jaki sposób może pomóc, chodzi o przedstawienie jego zalet i tak dalej. I tak naprawdę ten opis jest jeszcze ważniejszy niż, niż sprzedawca czy doradca w sklepie stacjonarnym, no bo w sklepie możesz sobie wziąć produkt, dajmy na to, że to są te buty, obejrzeć, zobaczyć, przymierzyć, widzisz, że wszystko jest ok, widzisz, czy Ci się podoba, czy nie. Natomiast w sklepie internetowym ewentualnie możesz zobaczyć na zdjęcia, jeżeli jest ich wystarczająco dużo i są wystarczająco dobre. Natomiast głównie opieramy się właśnie o opis produktu. Chociażby, zobacz, nie możesz przymierzyć, czy ten but będzie pasował, no ale możesz zobaczyć, że jest na przykład rozmiar wkładki odpowiedni i to będzie pasowało. Także im lepiej opiszesz ten produkt, tym tak naprawdę zwiększysz prawdopodobieństwo tego, że ktoś ten produkt kupi. No i w ten sposób przechodzimy do ostatniej ważnej roli opisu produktu, czyli rola sprzedażowa. No ten opis nie tylko ma przedstawiać ten produkt, ale również zachęcać do tego, żeby osoba, która przegląda dany produkt, potencjalna zainteresowana osoba zmieniła się w klienta. Więc trzeba tutaj podkreślić zalety tego produktu, zbić pewnego rodzaju obiekcje, no i generalnie zachęcić do tego, żeby właśnie kliknąć kup teraz, czy po prostu dodać ten produkt do koszyka. Jak stworzyć dobry opis produktu? No i tutaj jest kilka takich kroków, według których zawsze trzeba jeść bez znaczenia, jaki produkt opisujesz. Po pierwsze, poznaj sklep, po to, żeby poznać kontekst, szerszy kontekst tego, kto tam może przychodzić, czy jakie tam są produkty. Bo pewnie nieco inaczej będzie wyglądał na przykład opis aparatu fotograficznego w sklepie, w którym są tylko i wyłącznie aparaty fotograficzne, a inaczej w sklepie, w którym jest, nie wiem, tysiąc jeden drobiazgów albo ogólnie pojęta elektronika. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że warto zobaczyć, jak te opisy wyglądają w innych miejscach, żeby to było spójne, czy to są jakieś długie, rozbudowane opisy, czy przy każdym są tylko trzy zdania i tak dalej. Warto więc, zanim jeszcze zaczniesz pisać opis produktu, przejrzeć ten sklep i zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda. Po drugie, zastanów się, określ, do kogo piszesz ten opis produktu, to znaczy kto będzie go czytał, kto wchodzi do tego sklepu. I teraz Znów zostaniemy jeszcze przy tych aparatach. Wyobraź sobie aparat za tysiąc złotych. No kto go może kupić? Na pewno inna osoba niż ta, która kupuje aparat za dziesięć tysięcy. Tak więc używasz troszeczkę innego języka. W tym tańszym aparacie pewnie troszeczkę więcej tłumaczysz, czym są poszczególne parametry, a w przypadku droższego po prostu je podkreślasz, no bo ktoś, kto kupuje taki drogi aparat, to jest prawdopodobnie profesjonalista, no i on wie, co kupuje, wie, co płaci, ma większą wiedzę na temat fotografowania i nie trzeba mu tłumaczyć tylu różnych rzeczy. Osoba, która, która kupuje tańszy aparat, potrzebuje pewnie więcej informacji, nie rozumie, czym jest taka funkcja, czym jest taka funkcja, więc warto to rozróżnić i warto wiedzieć, do kogo po prostu piszesz. Tak? Tak samo możemy wziąć, nie wiem, piłkę za dziesięć złotych i piłkę za pięćset złotych. To jest zupełnie inna grupa. Pewnie taka piłka tania będzie gdzieś dla dzieci, więc warto wspomnieć o tym, że nie wiem, jest miękka, nic się nie stanie, jeżeli się mocniej trafi tą piłką. No a na przykład w takim przypadku takiej bardziej profesjonalnej, no, że można nią długo grać, że jest odporna na różne warunki i tak dalej, i tak dalej. Więc pamiętaj o tym, żeby wiedzieć, do kogo piszesz opis produktu. Zanim jeszcze zaczniesz go opisywać, miej w głowie tą taką pewną grupę osób, która będzie tym zainteresowana, która będzie to później czytać. Kolejna rzecz, jeszcze cały czas nie zabieramy się za to pisanie, cały czas jest takie przygotowywanie, to zapoznaj się dobrze z tym produktem, który będziesz opisywać. Przeczytaj dotychczasowy opis, który był w tym sklepie, być może jakiś tam był, zapoznaj się ze stroną producenta i tam zobacz informacje o tym produkcie. Bardzo fajnym takim tipem, wskazówką jest też to, żeby poszukać informacji, opinii o tym produkcie w internecie. No nie o każdym pewnie da się w łatwy sposób znaleźć. Natomiast zastosowanie tak zwanego social proof, społecznego dowodu słuszności. Jeżeli inni mówią, że to jest fajny produkt, no to warto takie informacje też w jakiś sprytny sposób umieścić w opisie produktów. Często też w takich opiniach znajdziemy dodatkowe informacje o, o zaletach, o fajnych sprawach i wtedy ten opis będzie taki nieoczywisty, nieszablonowy. I ostatnia rzecz, no to warto przejrzeć zdjęcia, czy na stronie producenta, czy też po prostu w wyszukiwarce obrazków, e, zobaczyć, jak ten produkt wygląda, żeby go e, dobrze poznać, nawet jeżeli nie ma fizycznej możliwości dotknięcia tego produktu, co oczywiście nie jest konieczne, no bo mając te wszystkie narzędzia, o których wspomniałem, czyli dotychczasowy opis, strona producenta, opinie i zdjęcia, tak naprawdę możemy napisać fantastyczny opis. Kolejny krok to już pisanie. No i tutaj nie ma tak naprawdę wielkiej filozofii. Opisujesz to na bazie tych informacji, które zebrałeś czy zebrałaś w poprzednich krokach. Warto robić sobie jakieś notatki, warto sobie linki zostawiać i opisujesz ten produkt. Pamiętaj o tym, żeby stosować zasadę języka korzyści, to znaczy nie piszemy, że pralka ma x obrotów, no bo to tak naprawdę dla przeciętnej osoby nic nie znaczy. Tak naprawdę nie wiem, ile może mieć obrotów, powiedzmy trzy tysiące. Jeżeli ktoś się zna na pralkach, to bardzo przepraszam, ale sama informacja, że ma trzy tysiące obrotów czy sześć tysięcy obrotów, nic nie znaczy, tak jak nie znaczy dla mnie, być pewnie nie znaczy dla Ciebie, Natomiast jeżeli napiszesz, że pralka ma trzy tysiące obrotów czy sześć tysięcy obrotów, w związku z czym możesz prać dwa razy szybciej, czy pranie zajmuje tylko trzydzieści minut, no to już jest bardzo konkretna informacja, jest bardzo konkretna korzyść. Hmm, szybko można coś wyprać, tak? I w ten sposób warto opisywać właśnie produkt. Jest takie, więc, więc korzyść jest taka. Jest X, więc Y. Pamiętaj o tym, pamiętaj, żeby stosować tą konstrukcję, tworząc opisy produktów. No i ostatnia sprawa, dodaj call to action, czyli wezwanie do działania. Oczywiście będą takie miejsca, w których tego wezwania do działania niekoniecznie trzeba będzie zastosować, jeżeli opisujesz dużo podobnych produktów, krótkie opisy, no to pewnie, pewnie nie do końca. Natomiast jeżeli robisz na przykład opis na aukcję, czy tych produktów nie masz dużo, a przygotowujesz bardzo rozbudowane opisy, no to warto, żeby po przeczytaniu takiego opisu, kiedy ktoś już będzie rozemocjonowany tym, co przeczytał, widzi, że tak, tutaj ma fajne cechy, fajne korzyści, podoba mi się to, jest nakręcony pozytywnie, no to warto na końcu wtedy dodać jeszcze właśnie to call to action, wyzwanie do działania, to znaczy dodaj teraz produkt do koszyka, czy zobacz, jakie są możliwości zakupu tego, czy finansowania. Warto pokierować czytelnika w takim kierunku, żeby wykonał jakiś ruch w stronę zakupu tego właśnie produktu. Także wezwanie do działania jako punkt ostatni, czyli jeszcze raz podsumowujemy pięć kroków. Po pierwsze, poznaj sklep, do którego będziesz przygotowywać opis, poznaj czy określ dobrze grupę docelową, odbiorcę Twojego opisu, kto będzie to czytał, kto potencjalnie może to kupić. Po trzecie, zapoznaj się bardzo konkretnie z produktem, sprawdź dotychczasowe opisy, stronę producenta, zdjęcia, opinie. Krok czwarty, opisz produkt wykorzystując język korzyści. No i krok piąty, dodaj wezwanie do działania, zachęć, poproś czytelnika, osobę, która czyta dany opis, do tego, żeby podjęła jakieś konkretne działania. Czego nie robić, tworząc opisy produktów? W Akademii Przyszłych Copywriterów, w programie, w którym uczę osoby początkujące tego, jak zostać copywriterami, jest jeden cały moduł, w którym copywriterzy przyszli, copywriterzy tworzą różne rodzaje treści, no i tam te treści są później oceniane przeze mnie i przez mój zespół. No i między innymi mają do przygotowania opisy produktów. I znalazłem kilka takich rzeczy, które są dosyć często powtarzane, powielane, takie, takie najczęściej pojawiające się błędy. No i wśród nich jakby taką najgłówniejszą, najczęściej spotykaną rzeczą jest podawanie nieprawdziwych informacji o produkcie. I oczywiście nie ma z tym problemu, jeżeli opisujesz jakiś produkt, który jest bardzo powszechny, to znaczy na przykład jakiegoś, jakiś sprzęt elektroniczny znanej marki, A G D, no, no różne takie rzeczy, które łatwo można wyszukać. Natomiast są takie produkty, o których ciężko znaleźć dużo informacji, tak? Jak, jakieś, powiedzmy, na przykład jakaś doniczka, jakiś talerzyk, pojemniczek, gdzie widzisz tylko zdjęcie i na podstawie tego zdjęcia trzeba stworzyć opis produktu. Pamiętaj o tym, że nie można sobie nic wymyślać, nic nie można sobie dodawać. Jeżeli nie masz wystarczających informacji, widzisz tylko zdjęcie, powiedzmy, jakiegoś koszyczka, ale nie masz jego wymiarów, no to tych wymiarów po prostu nie podajesz. Nie wiesz, z czego jest zrobiony, to tych, to te, takich informacji nie podajesz. Bazujesz tylko na tym, co masz, co jest pewne, co da się zweryfikować Nic nie wymyślamy, nic nie kombinujemy, bo to jest po prostu złe. No wyobraź sobie, jak później taki opis produktu można umieścić w sklepie, ktoś to czyta, kupuje, a potem jest rozczarowany, że to nie jest prawda. Czyli jakby pierwszy błąd, którego nie należy powielać, no to jest podawanie nieprawdziwych, niesprawdzonych, niepotwierdzonych informacji. Po drugie, dosyć często w opisach wplatane są parametry techniczne, których jest po prostu zbyt dużo. Jakieś pojedyncze rzeczy rzeczywiście warto wpleść, oczywiście dodając za tym zaraz korzyść, jaka idzie za danym parametrem. Natomiast też nie chodzi o to, żeby w tej treści takiej sprzedażowej, opisowej produktu wymieniać wszystkie parametry, bo to z reguły robi się gdzieś tam w jakiejś niższej sekcji, czy zupełnie w innym miejscu na stronie. Opis ma być takim opisem, który czyta się łatwo, który zrozumie czytelnik, a jeżeli ktoś szuka już tych konkretnych parametrów, weźmy na przykład laptopa, ile trzyma bateria, jaka jest tam jakieś konkretny, konkretny jaki procesor, ile ramu i tak dalej, no to te wszystkie parametry na dole są i tak wylistowane w oddzielnym miejscu, więc nie wplataj zbyt dużej ilości parametrów technicznych do opisu produktu, do tej części sprzedażowej, prezentacyjnej. I rzecz trzecia, błąd, który spotykam nie tylko w Akademii Przyszłych Copywriterów, ale bardzo często również wśród zleceniodawców, którzy do naszej agencji przychodzą i proszą nas o opisy, które będą do wszystkiego, opis uniwersalny, opis, który jednocześnie ma być sprzedażowy i ma być zoptymalizowany pod S E O i robić nie wiadomo jakie zasięgi. To niestety nie jest możliwe, a przynajmniej jest bardzo, bardzo, bardzo trudne do zrealizowania. Zarówno S E O, jak i treści sprzedażowe wymagają dodatkowych działań, żeby ten efekt był zauważalny. I to nie jest tak, że umieścisz jakieś ogólne frazy w opisie produktu i ten opis nagle będzie gdzieś na pierwszym miejscu, tak? Jeżeli opisujesz krzesła i w każdym opisie umieścisz frazę krzesło, no to szansa na to, że ten opis gdzieś tam będzie wysoko w wynikach wyszukiwania, jest praktycznie bliska zeru, jeżeli to jest Twoja jedyna aktywność. Więc no to jest dłuższy temat. Natomiast uproszczając, jeżeli miałbym dać jedną krótką radę, to nie skupiaj się jakoś nadmiernie nad tym, żeby te opisy były przygotowane pod S E O, bo do tego trzeba zrobić dobry research słów kluczowych, trzeba umiejętnie to dobrać. Lepiej już takie ogólne hasła wykorzystać przy tworzeniu opisów kategorii do sklepów internetowych, a nie stricte w opisach produktów, bo to niewiele da pod kątem S E O, a tylko zepsuje jakość tego opisu. Także pamiętaj, zdecyduj się na jedną rzecz, albo robimy opisy typowo pod S E O, albo robimy opisy sprzedażowe, a trudno jest łączyć oba te aspekty. Czyli jeszcze raz podsumowując, trzy największe błędy: podawanie nieprawdziwych informacji, po drugie wplatanie dużej ilości parametrów technicznych i po trzecie łączenie różnych celów, które ma zrealizować opis produktu, to znaczy tworzenie opisu, który będzie i pod S E O, i sprzedażowy. Jeżeli chcesz nauczyć się tworzyć dobre opisy produktów, a także inne rodzaje treści, to zachęcam Cię do tego, żebyś kliknął czy kliknęła pod tym materiałem link do bezpłatnego nagrania, bezpłatnego treningu, w którym opowiadam, w jaki sposób zacząć jako copywriter. No i jest tam pewna niespodzianka w momencie, kiedy się zarejestrujesz, dostaniesz pewną niespodziankę, która może Ci bardzo pomóc w tym, żeby nauczyć się tworzyć różne rodzaje tekstów. A jeśli nie chcesz jeszcze opuszczać YouTube'a, no to zobacz ten film, który tutaj dla Ciebie przygotowałem. Jest to film o metatagach, które są bardzo dobrym uzupełnieniem opisu produktów i jeżeli tworzysz opisy produktów, czy masz sklep internetowy, no to warto do każdego takiego opisu robić również metatagi. Co to są i w jaki sposób to robić? Wszystko w tym odcinku, także zapraszam Cię już do niego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!